Siema, siemaneczko, widzowie. Dawno nie było filmików, no bo po prostu nie miałem czasu. Dzisiaj gramy Ring Range. Ale nie, dzisiaj nie będę grał z kolegami, tylko no, sam będę grał. Albo nie wiem, będę grał albo z randomami, albo z kimś innym. Ale dobra. Przejdźmy teraz, bo w początku bierzemy. O dobra, nie ma mojego stanowiska, to bierzemy coś innego. Wiecie, muszę sprawdzić, czy widać. Coś tam widać, widać. To poprawimy troszkę. Tylko trzeba tak. Widać, widać? Chyba widać, tak widać, dobra. Tylko muszę sobie usiąść, bo bardzo fotel daleko. Dobra. Jesteśmy, tylko filmik może się przerwać, bo mogą do mnie moi koledzy dzwonić. Dobra, zmieniamy oczywiście klasę na Elena, ale nie wiem, czy będę grał dzisiaj. Może będę grał, ale jak nie wiem kiedy, ale będę grał na pewno. Ale wyjdę na początku. Nie będę wam pokazał, jak oni się koledzy nazywają, ale poza tym. Zagramy sobie w to. Fajna gierka. Scary Bobo Revelator, jak się coś nazywa. Mogę mieć. O, już nie. Przepraszam, że jest tak głośno, bo mam ustawiony telewizor na 40. M3. Scary Bubble Revelator! Ej, ale zapomniałem, w ogóle się nagrywam. Wam przedstawiłem. Tylko muszę sprawdzić. Za 2 minutki. Nie widać. Wiecie, muszę. Dobra, jest, widać, widać. Dobra, idę sobie kupić latarkę. Co?
Dobra, nie tędy. Tędy droga. Czy będą gdzieś się właśnie teraz. To był Scary Babum. Scary Babum tam był. No tu jest Scary Babum właśnie. Unblock this. Unblock this. And look. Cheeseburger, cheese. Go, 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 go. Proszę, otwórz. Jak nie, jak nie mam, jak nie mam, jak nie mam. O, przepraszam, że był takie głośno, ale zaraz że przyciszę. No bo no jest słabo, że jest tak głośne, ale to też by może małpa zjeść. Właśnie, chodźcie małpa. No widzicie, jak to jest głośne. No dobra, już przeciszam. Ej, co to jest? Ta małpa. Tak może być, jak chcecie, to mówcie. Widzowie. Dobra, jesteśmy. Szukamy małp. A tam idzie. Czekaj, to idę. Dobra, latarka. A tam była latarka. Za jednego dolarka. Dwa. A change.
Help. Help. Help me. Help. Help.
Szybko! Szybko! Uwaga, bo będą light.
Niam, niam, niam.
Jezus Maria! Co to było? Idzie, idzie, idzie.
Go, go, go. Kim poszedł? Dobra. Open here.
Help.
Czekaj. Co? O, idzie mapa. Szła. Idzie, idzie, idzie! Chyba tam była. Tu chyba jest. Problem! Help! Go! Go! Opa! Ale z czerwonymi oczami była jakaś. Dwie? Takie same? Idzie, idzie, idzie! Wyszła. Tu idzie. Dwie są.
Tu jest jedna i tu jest jedna. O, gdzie jest burger?
Chyba coś przyszło, ale nie wiem.
O 9 minut.
Dobra, ogólnie jak nie wracam, no to wagi ile jest, bo ja.
Idzie, idzie, idzie!
O nie. Się znów go zabiła.
Co jest? Idzie, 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 idzie! Mam! Walę. Dobra, nie walcie. O nie, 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 nie. Ja jednak nie idę, nie idę, bo się boję. Czasem idzie, idzie. Jest dużo rekinków. Tu jest rekinek, tam jest rekinek, tam. Jest bardzo dużo rekinków. Wychodzić, wychodzić. Dobra, na razie nic nie robimy. Wypuścili nas. Go, go. Zabił mi małpu. Ale no, nie będę wam pokazywał.
O nie, małpa mnie zabiła. Kiedy już? O moje uszy. No, dobra. Dobra, widzowie, ile jest już minut? 12, ale jeszcze możemy coś zagrać. Ale jeszcze nie wiem w co. Bo też mogę coś nie gadać, bo ogólnie ja często zapominam, jak gram. No i ogólnie teraz no mamy słabe rzeczy. Nie, no dobra, co to? No i nie ma fajne teraz w domu. Ale rzadko nagrywam filmiki, no to teraz będzie często filmiki. Może jeszcze jutro nagram, ale nie wiem. Albo jutro mam wolny czas. To już jest godzina? Dobra. To ja chyba będę kończył, tak mi się zdaje. To kończymy. Cześć, widzowie, no to kończymy. Nara. <laughs> Dobra, nara.